<laughs> I jak tam, w porządku?
Eee, w porządku.
Cieszę się, Alfie. To było dla ciebie za łatwe. Zgadnij, co robię.
Eee, Marcel pije, pije, pije. Spać, spać.
Jesteś super. Dobra, pora już spać.
Eee, spać, Alfie spać.
<laughs>
Alfie spać. Jeść, jeść, jeść.
Dobra, dobra, rozumiem.
Jeść.
Smacznego i dobranoc, Alfie.
Dobranoc, dobranoc.
Dzień dobry, Alfie. No co jest? Obraziłeś się? Czekaj, namówię cię do mówienia. Zobacz. No i co robię? A... Ej, Alfie! Nic nie mówisz. Co się stało? Jesteś chory?
Petz Klub! Petz Klub! Petz Klub!
Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub! Petz Klub! Jestem Tim!
Oskar!
A ja Nina. Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub, Petz Klub. Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub, Petz Klub. Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Papuga, która zapomniała języka w gębie.
Marcel nas potrzebuje, bo Alfie, jego papuga, przestał mówić. Napisałam mu, że spróbujemy pomóc, mimo że Alfie nie zginął. To papuga Żako, jak papuga Angeliny Ślicznej, którą podarował jej ukochany przed wyjazdem na zdjęcia. Ale słodziak. Czytałam o tym w Gwiazdach poufnie, ale to tajemnica.
Akurat ty umiesz zachować tajemnicę, pleciuga! Na sto procent tego nie umiesz!
Bzdury gadasz! Jeśli Oskar mi powie prawdziwą tajemnicę, przysięgam, że nie wygadam.
Tobie?
Zakładasz się?
Niech ci będzie, ale jak wygadasz, kupujesz mi piętnaście mega cheeseburgerów.
Hmm. Mhm. Hmm.
I co to za tajemnica?
To niesamowite. Wiesz co? Oskar się...
I...
Yy, yy, nie, nie mogę.
Tak?
Nic ci nie powiem.
Dobra, przypominam, że mamy odkryć, dlaczego Alfie nie chce mówić.
Hmm.
A, widziałeś, Tim? Wytrzymałam. Nie powiedziałam. E, chłopaki, zaczekajcie!
Papuga jest tak inteligentna jak pięciolatek. Nie wiem, co się stało. Wcześniej gadał ze mną bez przerwy.
No co jest, Alfie? Zapomniałeś języka w gębie? Poka!
Tim, nie podtyka się palca zestresowanej papudze. Nie widzisz, że Alfie gubi pióra?
Wcześniej tego nie robił.
Może to tylko pierzenie. U ptaków to się zdarza nawet trzy razy w roku. Ale nie od tego przestał mówić.
Marcel powiedział nam dokładnie, co się stało.
Wczoraj o dwudziestej piętnaście rozmawiałem z nim jak zawsze. Dałem mu ziarno i zgasiłem światło. Dobranoc, Alfie.
Dobranoc, dobranoc.
Mówiłeś o tej karmie?
Tak, a potem poszedłem spać. Nie słyszałem ani nie widziałem nic dziwnego. A dziś rano o siódmej zobaczyłem, że Alfie nie mówi.
Co się stało między dwudziestą trzydzieści a siódmą?
Moja mama wyszła. Pracuje w nocy.
Hmm?
Możemy spytać moją siostrę.
Nie mam pojęcia. Cały wieczór uczyłam się w pokoju.
Dzieci! Zamiast marnować czas, lepiej weźcie się za lekcję.
Hmm?
No dobra, poprosimy o pomoc Roberta. Sprawdzimy, czy te ziarna są dobre dla Alfiego.
Może Robert nam powie, dlaczego za nie mówił.
Nic tu nie widzę. Te ziarna są idealne dla papugi. Możesz ją też karmić owocami. Pokaż mi teraz Alfiego. Dobrze, język jest w porządku. Tim, będziesz musiał zmienić swoją teorię.
Ne, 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 ne.
Alfie jest zdrów jak ryba, ale cierpi na wyskubywanie, czyli wyrywa sobie pióra bez powodu.
Ale dlaczego?
Może przeżył wstrząs albo się nudzi.
Ale my ciągle się bawimy.
Mhm, może chciałby spędzać czas z inną papugą. Tak czy inaczej, Alfie próbuje zwrócić na coś uwagę.
Wczoraj Alfie się bawił, a dziś koniec. Nudzi się. To nie jest logiczne. Marcel, a mogę coś u niego sprawdzić?
Tak, proszę.
Uwaga, nisko latająca papuga!
O!
Alfie wciąż lubi się bawić.
O! O!
<laughs> Jest w doskonałej formie!
Chodźcie, trzeba posprzątać.
O, gratuluję pomysłu, Oskar!
Nie przesadzaj. Hej, zobaczcie! Tak jakby ktoś drapał i chciał.
Chciał wejść i przestraszył Alfiego. Chodźcie na dwór.
Nie widzę śladów na ramie okna.
Na trawie też nie. Poza śladami naszych stóp. Nikt tędy nie szedł, to fałszywy trop.
Wracamy do początku. Co mieszkańcy robili między dwudziestą trzydzieści a siódmą? Nina, idziesz ze mną przesłuchać Lilę, a ty, Oskar, przepytasz z Morusem mamę Marcela.
Zamiast marnować czas, lepiej weźcie się za lekcję.
No naprawdę super, dziękuję ci, Tim.
Nie bój się, Oskar!
Morus, obronisz mnie? O, może nie zacznie krzyczeć.
Ty mały chuliganie, czego tu jeszcze szukasz? Wiesz, że mega cheeseburgery są niezdrowe?
Eee, zrobimy to inaczej, ale musimy sprawdzić, czy lubi zwierzęta.
Cześć, dziewczyny. Do jutra, Lila.
Idziemy.
To znowu wy? Co tu robicie? Już wam mówiłam, dajcie mi spokój.
Ale...
Cześć.
Ona coś przed nami ukrywa.
Jak Oskar. No weź, powiedz mi.
Mm-mm, buzia na kłódkę.
Mm.
Chodź, śledzimy ją.
Mm? Hmm.
Mm. Dziękuję panu.
Hmm?
Hmm.
Hmm?
Dokąd ona się tak śpieszy?
Nie wiem, ale biegnie.
Lila!
Ach, spotkała się z ukochanym.
Hmm?
Miłość jest taka piękna.
Bez sensu w ogóle.
O tak, jest taka słodka. Przypomina mi o sekrecie Oskara.
Mm. Opowiedz mi o nim.
Ups, e, nie, nie, nic nie powiem.
A no dobra, szybko, chodź! Hmm?
Masz, oddaję ci D V D.
Miałaś czas to obejrzeć? Pożyczyłem ci dopiero wczoraj.
Tak, nie chciałam czekać i miałam rację. To było bardzo śmieszne. Jak ty. <laughs>
Ach.
O, ja cię kręcę.
Co to za bałagan?
O!
E, ej, co ty tu robisz?
Bardzo panią przepraszam, Morus zgubił swoją ulubioną kość. Jest uparty jak osioł. Proszę się nie denerwować, obiecuję, że zakopię dołek.
<laughs> Nie martw się. Wiem, że z upartym zwierzakiem nic nie zrobisz. Nasza papuga na przykład nie przestawała wesoło śpiewać sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Ale teraz ma pani spokój, bo Alfie przestał mówić.
Ani trochę. Bardzo lubiłam, jak mówił. To smutne, co się stało.
Ej, uważaj, Morus! W końcu stłuczesz pani szybę. No proszę. To nie mama. Mama jest niewinna. Uwielbia zwierzęta. Dzisiaj Morus kopał dołek i obsypał okno kamyczkami. Takie właśnie kamyczki porysowały szybę.
A my na przykład odkryliśmy tajemnicę Lili. Okłamała nas.
Cały wieczór uczyłam się w pokoju.
Akurat wieczorem była z chłopakiem.
Ach, miłość. Bruno jest jej księciem z bajki. Na pewno się do niej zakrada. Wspina się na balkon i puka w okno. Ale to romantyczne.
Zaraz, Nina. Jaki balkon?
O?
U niej nie ma balkonu.
O, o, o,
Nie, no Nina przesadza. Zwłaszcza kiedy mowa o miłości.
Ale ona ma rację, już teraz wiemy, kto rzucał kamykami w okno.
Czyli kto?
Pff, no Bruno, chłopak, który przychodzi do Lili.
Myślicie, że to on wystraszył Alfiego?
Chyba wpadłem na pomysł. Podszyję się pod Bruna i umówię się z Lilą.
Myślisz, że się uda?
Hmm. Co wieczór mama Marcela wychodzi do pracy. Proszę, teraz powinien przyjść Bruno.
A? Bruno?
Lila!
Co ty tu robisz?
Przecież przysłałaś mi wiadomość.
Wcale nie, to my.
Hmm. Dlaczego nas okłamałaś?
Z powodu mamy przy niej nic nie mogę powiedzieć.
Słucham?
Eee...
Co powinnam wiedzieć, Lila? A przede wszystkim, kim jest ten chłopak?
Mm.
Ech, to... to... To, to ten, który pomoże Alfiemu odzyskać głos.
Hmm? O!
To była niespodzianka. Bruno ma papugę i zaproponował, że może spotkać się z Alfim.
Hmm, doskonały pomysł. Dobra, zapomniałam torebki. Uciekam do pracy.
Uff.
Ale ja nie mam papugi.
Jeszcze nie masz, ale bardzo szybko sobie kupisz.
Ach, ale genialnie! Będziemy mogli się spotykać!
To bardzo ładnie brzmi, ale wciąż nie wiemy, dlaczego Alfie od wczoraj nie mówi.
Hmm?
Hmm?
Hmm.
Nadeszła pora, by się przyznać.
Kiedy spotkaliśmy się wczoraj z Brunem, Alfie miał się dobrze. Bruno przyniósł mi D V D. Pocałowałam go, by mu podziękować. A wtedy...
Lila daje buzi, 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 Lila daje buzi.
O, zamknij się! Zamknij się! Nie przestawał, a ja spanikowałam. Bałam się, że powie to przy mamie. Nie wiedziałam, jak go uciszyć. Chciałam go przestraszyć. Alfie, zamknij się! Cicho! Cicho! Przepraszam cię, nie powinnam. To przeze mnie Alfie przestał mówić. Musisz mi wybaczyć. Myślisz, że mu przejdzie?
Wybaczam ci, na pewno mu się polepszy. Zwłaszcza z nową samiczką od Bruna.
Ach, miłość.
Twoja legitymacja Petz Klubu.
Dziękuję, Nina.
Ej, Nina, ale to słodkie. Całują się, to miłość.
No co? Nie powinieneś kpić, bo kto się kocha w Monice, córce dyrektora, która ma osiemnaście lat? O, o, ups.
Zakochany w Monice! To był ten sekret! Oskar jest zakochany!
Tim, przestań natychmiast, bo jak nie, to ci...
Oskar jest
O, Oskar zakochany! Oskar zakochany!
Uff, nie tylko ja powtarzam tajemnicę.
Oskar zakochany!
Beznadziejni jesteście.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Start International Polska.